Niedługo rozpocznie się lato, więc może czas coś zmienić. W tym filmie przedstawię Ci cztery kroki, dzięki którym zaliczysz glow up bardzo szybko i efektywnie. Krok pierwszy. Dieta. Twoja twarz przez jedzenie śmieciowego żarcia wygląda jak gówno, a samopoczucie i chęć do działania spada. Więc musisz kategorycznie przestać jeść przetworzone jedzenie i wybierać to zdrowe. Krok drugi. Sen. Sen często jest pomijany w aspekcie glow upu i totalnie nie rozumiem dlaczego. Sen to regeneracja i jeżeli o niego nie zadbamy, to także nasze samopoczucie może spadać. Najlepiej chodź spać o tych samych godzinach codziennie. Twój sen powinien trwać siedem lub osiem godzin, a godzinę przed położeniem się spać. Nie używaj telefonu, ponieważ światło niebieskie blokuje melatoninę. Krok trzeci. Aktywność fizyczna. Sokrates kiedyś powiedział: wstydem dla mężczyzny jest dożycie wieku starczego, gdy nigdy nie widział on piękna i siły, które mogło osiągnąć jego ciało. Więc regularne ćwiczenie sprawi, że zobaczysz efekty i będziesz zadowolony. Krok czwarty. Styl. Styl ubioru jest bardzo ważny. Wybierz takie ciuchy, których wcześniej nie nosiłeś. Zwróć uwagę, żeby wyglądało to estetycznie i spójnie. Ja polecam lekko połączyć streetwear z typowo męskim stylem. Twoja droga do przemiany będzie naprawdę prosta, jeżeli będziesz się trzymał tych kroków, więc bierz się do roboty.